Witajcie widzowie i czytelnicy.
Pamiętacie naszą pracę z zeszłego roku? Przewodniki kibica.
Pewnie zamówiłeś go w papierze albo przejrzałeś wersję internetową.
Nawet nie pytam, czy ci się podobało, bo na bank się podobało.
A czy wiecie, że już teraz zaczynamy pracę nad nowym wydaniem przewodnika?
No dokładnie. Ten plan będzie nam spędzał sen z powiek każdego tygodnia.
Ale w ogóle jak się zaopatrzyć w wersję papierową naszego przewodnika?
Wchodźcie w link do zrzutki i tam sprawdzajcie co i jak.
W tym roku możecie zaopatrzyć się również w pakiet naszych gadżetów.
Nie zwlekajcie do ostatniej chwili, jeśli chcecie nas wspomóc i kupić konkretne treści. Zapraszamy do składania zamówień. Najlepiej już teraz.